To drzewo to buk, a to samochodu bok. Pokaż bok. Buk, buk, bok, bok, buk. To są drzewa w lesie, a to plaża w lecie. Pokaż w lesie, w lesie, w lecie, w lecie, w lesie, w lecie. Tutaj jest na książki półka, a tu do jedzenia bułka. Pokaż półka, półka, bułka, półka, bułka, bułka.